Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek 100 dzieci challenge. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, a my już przechodzimy do filmu. I uwaga, dzisiaj, spoiler, dzisiaj nie rodzimy dzieci. <laughs> Dzisiaj uznałam, że damy sobie chwilę i po prostu na razie zostawimy to tak i trochę porozwijamy te dzieci, bo my nie możemy ich, z tego co mi się wydaje, my nie możemy ich chyba postarzyć, dopóki czegoś one tam nie osiągną i tak dalej, więc jakichś poziomów robienia czegoś i tak dalej, dlatego dzisiaj trochę to poogarniamy, żeby też w tym domu nie było takiego harmidru, jaki tutaj panuje. I uwaga, Erik stoi pod naszymi drzwiami. Ja nie wiem, co on tu robi, nie zapraszaliśmy go. Erik niestety, ale my nie będziemy razem. To jest nasz pierwszy facet i on mnie prześladuje po prostu. Tak nie może być. Erik, nie chcemy cię tu. Rozumiesz? Po prostu ty byłeś tylko na chwilę. Jejku, to jest bardzo przykre dla Erika na pewno. Widzicie, jaki on jest. W sumie ciężko ocenić po wyrazie twarzy. Takie w sumie złość z lekkim zażenowaniem w oczach. Takim zawodem. Widzicie go? On na pewno to bardzo przeżywa w środku. Okej, a my dzisiaj zajmiemy się zarobieniem trochę pieniędzy. To na pewno. I też trochę się zajmiemy naszymi dziećmi. Fajnie, bo już mamy jednego dzieciaczka właśnie starszego, który też tutaj może trochę poogarniać. I my możemy zająć się wtedy dziećmi. Więc zmienisz tutaj brudną pieluszkę na pewno i sobie nakarmimy. Ja już nie pamiętam, jak dzieci się nazywało, bo dość dawno nie nagrywałam 100 dzieci. Elizabeth. Okej. Kogo ty tu jeszcze musisz tutaj... Dobra, może po kolei. Ty sobie pójdziesz skorzystać z nocnika i chyba pójdziesz sobie spać. Ty nic nie potrzebujesz, ty jesteś bardzo głodna. Czy ty możesz, ty chyba nie możesz nic gotować, ty byś sobie mógł na szybko coś tam porobić, ale dobra. Otworzymy i zobaczymy, co my tutaj mamy do jedzenia. Dobra. Czyli jak ty jesteś głodna, to możesz sobie tutaj wziąć porcję i pójdziesz się zdrzemnąć. Czyli w sumie wszystkie dzieci mamy praktycznie ogarnięte. Ty musisz sobie odrobić lekcję, a ja sobie tylko odświeżę w pamięci, czy Czy ty od którego momentu my ciebie możemy już postarzyć? Okej, a więc my możemy tak naprawdę naszego Jamesa postarzyć dopiero w momencie, gdy uzyska ocenę 6 w szkole, czyli trochę musimy z tobą do tej szkoły na pewno przysiąść. Dlatego zrobisz sobie zadanie domowe, jak tutaj ogarniesz wszystko. Czy tutaj... Nie, ten dzieciaczek już jest ogarnięty. Na pewno zarobimy trochę pieniędzy, bo już powoli będziemy musieli ten dom zacząć rozbudowywać, ponieważ te dzieci już dosłownie nie mają gdzie tutaj spać, dlatego na pewno trzeba tutaj trochę ogarnąć. Ten w ogóle taka jakaś obsługa domowa w ogóle, jakaś niańka, ja nie wiem. Aha, bo w ogóle my... Aha, dobra, nie mamy żadnego niemowlaka, jak dobrze. Nie, powiem wam, że te niemowlaki mi tutaj tak wadzą. Okej, czy ty możesz wyrzucić zepsute jedzenie? Mi się wydaje, że możesz. Wyrzuć zepsute jedzenie. I przykładny synek. Super. <laughs> Okej. I teraz... Ty sobie... Czekajcie, ja chcę nią się tutaj też trochę... Zmienisz sobie strój. Bo ty masz takie w sumie fajne te stroje. Znaczy no takie bym... No dobra, mogło być lepiej. I sobie zmienisz tutaj strój i trochę pozarabiamy sobie pieniędzy. Tutaj sobie abstrakcyjny obraz. Myślałam też, żeby ona pisała książki, ale mam wrażenie, że pisanie tych książek jest zbyt czasochłonne, żeby ona to robiła. I ty byś mógł jeszcze sobie poukładać później klocki. A ją to w ogóle też jeszcze trzeba chyba przewinąć, mi się wydaje. Więc przewiniesz ją jeszcze i sobie potem trochę zarobimy pieniędzy. I nadal się zastanawiam, Jezu, ja to chyba mówię na każdym odcinku, w którą stronę my będziemy ten dom rozbudowywać? Do góry czy na dół? Mi się, no nie wiem. W ogóle bym jakiś większy dom kupiła, bo w sumie my trochę robimy taki podwójny challenge. Jak pomieścić 100 dzieciaków w domu? Nie wiem, ile on ma kratek ten dom. <laughs> W domu 50 na 50. Nie, dobra, to jest duży, co ja gadam. W domu 10 na 10 kratek. Nie no, oczywiście sobie jaja robię, ale jakby no mało mamy tutaj miejsca. I myślę, żeby... A czekajcie, nie, źle. Bo tutaj te kojce, tak? Chyba. My możemy sobie przecież przerobić na coś. Na jakieś te, czekajcie, na łóżeczka w sensie. I zaraz tutaj wszyscy się pomieszczą. To znaczy jedno zostawimy, ale ogólnie... O, widzicie? I zaraz mniej pieniędzy na to pójdzie. Czekajcie. I tutaj też sobie przerobisz.
Potem sobie ją przewiniesz, bo w ogóle ona ma coś takiego, mam z nią, że ona przerabia obraz, że ona maluje obraz, i ona w połowie przestaje i ona potem nie może wrócić do tego malowania, bo jak jej daję kontynuuj malować, no wiecie, tą interakcję kontynuuj i tak dalej, to ona wtedy jakby, to jej się od razu usuwa ta interakcja, którą ja jej dałam. Nie wiem dlaczego. Dobra, ty w sumie póki nikt tutaj się nie bawi tymi klockami, to ty możesz się <laughs> pobawić. I tak, dla ciebie też w ogóle nie ma łóżka, tak na marginesie. Więc ja bym tutaj dla ciebie postawiła... Aha, bo tu ktoś śpi teraz. No dobra, no to ale kupimy w każdym razie. Ej, bo może tutaj mamy do sprzedania coś, tu coś, tu mamy, dobra. Każde pieniądze się liczą. Ale też nie chcę, żeby ten dom zaraz został jakiś pusty, dlatego też nie sprzedaję wszystkiego po kolei, co tutaj nie używamy, czy coś takiego. Dobra, i sobie musimy postawić jakieś łóżko dla niego. Ej, w ogóle możemy już stawiać te piętrowe. Dobra. Życie nam się rozchmurza, moi drodzy. Czy mamy jakieś jeszcze tańsze łóżko, czy to jest najtańsze, co mamy? Chyba najtańsze, dobra. To jak sobie przerobimy, to wtedy postawimy ci to łóżko. Na razie i tak nie musisz iść spać, <laughs> więc jakoś wytrzymasz. Dobra. Jeszcze byś mógł wytrzeć. I my chyba w ostatnim... Tak, mamy rośliny z ostatniego filmu, tylko tak, to sobie przesuniemy bardziej do nas na ogródek. I tak ogólnie sobie bardziej je ułożymy lepiej. O, bardziej lepiej. Okej, w ogóle nie wiem, co to było, nie pamiętam. Nie wiem, co my tu mamy za rośliny, tak szczerze, zaraz sobie zobaczę. Ale w ogóle wyglądają ciekawie, jak rosną. Chyba jeszcze nie miałam takich. Bananowiec, no chyba jeszcze nie miałam. Także też nam może trochę tutaj pieniędzy wpadnie. Czy my coś z tymi roślinami? Nie, nie musimy nic. I teraz, czy ktoś czegoś potrzebuje jeszcze? No ty potrzebujesz zdecydowanie dłużej pospać. Idź spać. I potrzebujesz trochę uwagi, więc na pewno się tutaj... No i widzicie, i patrzcie, i ja jej dam kontynuuj. I w ogóle albo... Ja słyszę jakby... Czekajcie, może podejdziemy, żebyście lepiej to zobaczyli i może mi jakoś pomożecie to naprawić. Ja zastanawiam się, żeby po prostu sprzedać tą... Widzicie, ona jakby nic z tym sobie, ona nic sobie z tego nie robi, że ona ma kontynuować to. I tak pomyślałam, i widzicie, i my wydaliśmy 100 simolonów, czyli w sumie ja teraz sobie dodam te 100 simolonów, no bo tak naprawdę ona po prostu mi tych obrazów nie kończy z własnego, wiecie, z własnego jakiegoś laga, ja nie wiem. Dodaję te 100 simolonów, mam nadzieję, że wiecie czemu, bo po prostu ona kupiła ten obraz, ale ma jakiegoś laga i nie chce go skończyć malować, dobra. Nie wierzę.
Nie wiem, od jakiego momentu już... Ej, czekajcie, ja wiem, od którego momentu się nie nagrywa. Jak dodałam 100 simolonów, no to ogólnie co zrobiłam od tamtego czasu? Sprzedałam tamtą sztalugę i kupiłam nową. I teraz spróbuj. Znaczy, jakby ona nie zawsze przerywa malowanie ogólnie, ale dość często, więc no po prostu później się zobaczy, jeśli ona przerwie i sobie przewiniemy. Erik. Znaczy ogólnie to nie jest tak, że my nie możemy się już spotykać z tymi, wiecie, my możemy się z nimi tam przyjaźnić czy coś takiego, ale już na pewno nie możemy mieć z nimi kolejnych dzieci i już na pewno to nie może być ani nasz chłopak, ani narzeczony, ani nic w tym stylu, dlatego tak jakoś stronię od niego, bo wiecie, jakby oni mogą tam zacząć jakieś romantyczne relacje rozwijać, a ja w ogóle nie zauważę, nie? Więc dlatego tak średnio. Jak jeszcze można zarabiać pieniądze w The Sims 3? Czekajcie, ja wiem. Jeszcze fajnie można zarabiać na trendy, na tych ubraniach licealnych lat w sensie. Czy ty możesz to naprawić? Pewnie już nie. No nie, pewnie nie takich. No ale dobra, nie będziemy teraz się nad tym, wiecie, jakoś użalać specjalnie, tylko po prostu sobie to zmieniliśmy. Jezus, dziecko jest tak niezadbane. Tu musisz się na pewno zająć Megan i... Ej, w ogóle, które to były? To były bliźniaki chyba, nie? Megan i Teo musisz się na pewno zająć. I Teo, ty jak sobie wstaniesz, to pobawisz się jakąś szafką. I jak już się pobawisz tą szafką, to sobie coś tutaj weźmiesz do jedzenia. W ogóle ustawiłam świąteczną serię jako premierę, bo pomyślałam, że może wtedy więcej osób zobaczy. Ogólnie ten pierwszy, ja to zrobiłam jako premierę i w ogóle to tak wygląda. No nie jestem tak w 100% zadowolona z tego filmu, który jest jako premiera na... Znaczy już wy pewnie, jak wy już oglądacie, to 110 ten film już jest na kanale, ale ogólnie ten ze środy. Bo ja muszę wychodzić normalnie myśleniem do przodu. To jest dziwne. Tak, w środę widzieliście, a ten widzicie pewnie w piątek. No nieważne. No i właśnie ktoś tam tu płacze. Jezu, to dziecko pewnie już długo płacze, ale ja gadam i w ogóle nie zwróciłam uwagi. Więc sobie tutaj nakarmisz. No i co? Aha, i mam nadzieję, że będziecie razem ze mną, razem ze mną będziecie oglądać serię, tak ja nagrywam i potem razem ze mną będziecie to oglądać. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria świąteczna i że w ogóle to jest fajny pomysł. No, w sumie <laughs> tyle chciałam powiedzieć. Zapraszam was na tą serię, bo to nie jest żadna seria z neta, sama jakoś tak uznałam, że będzie taka jedna seria mojego autorstwa, że tak to powiem. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej, moi drodzy, ukończyliśmy malowanie arcydzieła. Ile my dostaniemy za to? Oh my god! 1400 simolonów dostaniemy za to twoje arcydzieło. Ale fajnie.
Czekajcie, czy ty możesz coś dodatkowo robić do tej szkoły? Nie. Szkoda. Właśnie szkoda, że nie mamy takiej, wiecie, dodatkowej książki, bo to w zasadzie no nie do końca od nas zależy.
Harsagap Reve? Baranoi.
No to nie do końca od nas zależy w sumie, jak on będzie miał tą ocenę w szkole, no bo tak, no nie wiem. Ej, ale on rodzeństwem też może się zajmować, to idź się zajmij, czekaj. Co? Co? Porozmawiaj o rodzeństwie. Opowiedz głupawą historię. Pogadaj trochę z nią.
Larnoi Ibas
Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Rodzinny całus. Dobra, no to w sumie ty się już nią nie musisz zajmować, tak ci powiem. Ty już ją przewinęłaś, tak? Super. I ty sobie potem pójdziesz tutaj skorzystać z nocnika. I pójdziesz dalej spać. Kiedy ty... Powiesz mi może, Emily, kiedy ty przerobisz w końcu te łóżeczka, bo już totalnie nie mają twoje dzieciaki gdzie spać. Weź chociaż jedno przerób, a ty sobie pójdziesz tu spać. Ty jeszcze się nie wyspałeś, no to masz problem, bo twoja siostra musi iść spać, a twoja matka nie potrafi kupić łóżek. Więc wstawaj. I ty możesz sobie w sumie tutaj pogadać z siostrą. Porozmawiaj o rodzeństwie. Bo ja w ogóle jakoś tak nigdy nie wpadałam na to, żeby właśnie oni się też tak zajmowali, a fajne to jest.
Ebony Boy Biba. Baby Weasel.
Możesz poznaj.
Rona. Yori Bibna.
Trochę sobie tutaj zbudujesz jakąś relację.
Dora.
I ona ten nocnik chyba zasypia.
Bogi.
Ja nie wiem.
Nubalo. Bibabao.
Czy wy możecie się jakoś bawić ze sobą, czy tak nie bardzo? Chyba nie możecie. A szkoda, że na przykład, wiecie, nie ma jakichś takich zabaw wymyślonych tutaj, nie wiem, baw się w berka, albo w chowanego, albo coś takiego. Szkoda, że nie ma takich rzeczy. Znaczy nie wiem, czy ktoś w ogóle by z tego korzystał, bo to w sumie jest takie, że ja teraz mam ogarnięte wszystkie dzieciaki i w sumie nie mamy co tutaj za bardzo i no szkoda, że nie ma zabawy w chowanego. No ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Fajne by to było.
Wow, Emily w końcu zabrała się za przebudowanie łóżeczek dla twoich dzieci. No dzisiaj taki spokojny film, wam powiem. Siedzimy sobie w domu i ogarniamy dzieciaki. Fajnie. Czy ty w końcu sprzedasz te twoje... Jejku, Emily, naprawdę masz trochę nieogarnięte życie, ci powiem. Ej, czy ty możesz wyczyścić nocnik? Super. Cudownie się cieszę, że możesz to zrobić. Okej, mamy przerobione jedno łóżeczko. No zanim ona przerobi drugie, to minie 10 godzin, więc w sumie korzystajcie, póki jest wolne. Pójdziesz sobie spać. I ty też sobie idziesz spać. Okej, czyli jest spoko. Tak, sprzedaj. Po co mamy to trzymać w domu? My potrzebujemy pieniędzy. Także pomalujesz sobie teraz trochę obrazów w sumie, no bo masz wszystkie dzieci ogarnięte, jakby nie patrzeć. Tu jakieś jedzenie. Czy ktoś jest głodny? <laughs> Tak, widzę, że tutaj są głodni kandydaci, to możesz tutaj zjeść te resztki. Jak twój brat ogarnie ci nocnik, to wtedy <laughs> możesz iść sobie skorzystać. Aha, już ogarnął. Widzisz, jaki szybki. No to skorzystasz sobie z nocnika. Czy ty tym dzieckiem też możesz się zająć? Nie, nie możesz. Albo możesz? Nie, nie możesz. Szkoda. <laughs> Jejku, teraz to ten James by wszystko ogarniał. Aha, ty sobie do niego pójdziesz. Pewnie jest głodne. Więc sobie od razu ogarniemy. No, <laughs> szczerze mówiąc, oczekiwałam jakieś 800 czy coś, no ale dobra, jest okej. I tak już mamy dużo pieniędzy. Jak na to, że praktycznie ostatnio byliśmy... Czemu ja wstrzymałam film? Jak na to, że ostatnio byliśmy na zerze, to teraz jest spoko. Dobra. Tu sobie jeszcze sprzątniesz. To sobie sprzątniesz. Sprzątniesz. Super syn. Ja uważam, że jakieś kieszonkowe by się przydały. Znaczy, no my sami w sumie nie mamy za bardzo pieniędzy, ale... Jezu, ile butelek tu leży. Weź, posprzątaj je. W ogóle wy też już czujecie świąteczny klimat. Ja czuję od kilku dni, a jest dopiero 25 listopada. A ja już naprawdę czuję klimat świąteczny. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona, bo ja wam powiem, że ja mam problem z klimatem świątecznym i ja dość rzadko go czuję. Znaczy, czuję na przykład we wrześniu albo coś takiego, a w tym roku tak hamowałam, czekam na grudzień, żeby poczuć sobie te święta w końcu, bo od kilku lat mam z tym problem. Dobra, Emily, ty też musisz się trochę ogarnąć. Pójdziesz sobie, skorzystasz i weźmiesz... Czy my w ogóle mamy coś do jedzenia? Ja myślę, że mogłabyś jakiś posiłek ciepły ugotować. Tak na nowo. O, Elizabeth ma urodziny. O nie. Jejku, ja tak nie lubię tej grupy wiekowej. I no ogólnie jest fajna, ale nie w momencie, gdy mamy tyle dzieciaków do ogarnięcia, wiecie?
Czekajcie. Bo ja zrobiłam tego tortillę, jakiegoś kebaba, a w sumie to chyba będzie tylko na jedną porcję, więc bez sensu. Dobra, zrobimy coś do jedzonka i zaraz sobie postarzymy naszą Elizabeth. Ale wiecie, co James jeszcze może zrobić? Postarzyć swoją siostrę. Super. Po prostu James nam ratuje nasze życie. Pamiętacie, co to było bez niego? Znaczy, no, on był jakby od początku, ale pamiętacie, co to było, jak on był mały? Masakra. A teraz proszę bardzo, James wszystko ogarnia za naszą Emilię. Emily zajmuje się zarabianiem pieniędzy i patrzcie, jak dobrze nam idzie, 3000 w jednym odcinku. Tak to się robi właśnie. Sposób na bycie milionerem w The Sims 4. Oglądajcie mnie i wszystko się wydarzy. <laughs> Dobra, postarzymy sobie. Jestem ciekawa, jaki będzie miała kolor włosów i w ogóle wszystko, bo ja nie pamiętam. O, czarny, ale fajnie. W ogóle jest takie czarne ciasto, jest bardzo dobre. I jeszcze jest karmelowe i cytrynowe podobno. Bardzo dobre, polecam. Okej, <laughs> to ja w ogóle jakimś cieście zaczęłam. Ale naprawdę jest czarne, ono jest autentycznie czarne. Jak przekroicie, to zależy i zależy, ale ogólnie najczęściej ono jest takie aż czarne, ale ono jest takie dobre, takie wilgotne, czekoladowe, no po prostu miód malina. Weźmiemy tutaj. O, widzicie, chciałam akurat dać spokojne. Super. Okej. I mamy naszą Elizabeth. Wiecie co? Przez to, że mamy Elizabeth w RWDG, to jakby, mimo że ja wiem, że ona się nazywa Elizabeth, to ja nie będę na nią, to ja będę się zastanawiać, zanim powiem na nią Elizabeth, bo myślę, Elizabeth mamy przecież w RWDG. No tak, to jest tak. Dobra, i czy ty możesz się zajmować tą twoją siostrą? Możesz, ale super. Dobra, to teraz sobie pójdziemy ją przebrać. Nie wiem w ogóle, czy ten film ma ręce i nogi, bo w sumie ogarniamy tak długo, tak dużo ogarniamy w tym odcinku te dzieci, ale ja ją sobie tutaj przebiorę i do was wtedy wrócę. Wiecie co, nie przywiązywałam aż takiej wagi do tych strojów wszystkich, bo w sumie oni tak głównie chodzą w piżamie, ale dobra. I tutaj mamy strój zimowy na gorącą pogodę, imprezowy, od tyłu sobie lecimy. Do snu wszystko z gotowych styli, bo no jak mówię, oni w sumie tak głównie w piżamach, oficjalny i codzienny, więc wracamy sobie do rozgrywki i tak pomyślałam, żebyśmy sobie pojechali po jakieś nasiona jeszcze, żebyśmy mieli sobie do zasadzenia, żeby ona jeszcze jakieś rzeczy sobie rozwijała, ta Emily. Ja wam powiem, że są różne zasady, bo ja gdzieś zgubiłam te, z którymi zaczynałam i teraz mam jakieś takie inne, po prostu wpisałam sobie dzieci challenge zasady i tak i z nich korzystam. Nie wiem, tam jest, że te małe dzieci i niemowlęta po prostu postarzamy w momencie, gdy będzie informacja o urodzinach, a te Jejku, a nastolatki i dzieci w momencie, gdy będą miały ocenę 6 w szkole. Więc nie wiem, wydaje mi się to takie trochę proste, a mam wrażenie, że tamte były bardziej skomplikowane, które miałam i teraz właśnie nie wiem. No ale dobra, ja je gdzieś zagubiłam i będziemy korzystać z tych, ale ja tamte też spróbuję jeszcze znaleźć i sobie porównamy po prostu. I ty jak sobie wstaniesz, to sobie jeszcze chwilę poukładasz. Bo tu jeszcze ty śpisz jeszcze. I ty sobie pójdziesz skorzystać z nocnika. I jeszcze ktoś cię wykąpie. Czy ty możesz kąpać ich? <laughs> Nie, aż tak daleko nie. Okej. I jeszcze, Emily, dzisiaj przerobisz jedno łóżeczko, bo totalnie nie mamy na razie miejsca, więc przerobisz. I już w tym momencie nie będę, bo ja ogólnie u nikogo nigdy nie oglądałam 100 dzieci, tak wiecie, od początku do końca, albo wiecie, tak jakoś regularnie. Ja raczej widziałam takie pojedyncze filmy i ja tak do końca nie wiem, jak to wyzwanie ma wyglądać w formie filmu i ostatnio obejrzałam jeden odcinek i widziałam, że tam raczej to nie wygląda tak, że ktoś co odcinek, wiecie, zachodzi w ciążę i rodzi dziecko, a ja właśnie myślałam, że to na tym polega, że na tym polega to całe wyzwanie, że właśnie na każdym filmie mamy nowe dziecko i właśnie na tym polega ta trudność, a się okazuje, że wcale nie. I że wcale tak nie trzeba robić. Znaczy, no tego w sumie nie ma w zasadach, ja sama sobie to ubzdurałam, ale okej, czyli teraz po prostu poczekamy, aż będzie trochę luźniej w tym domu i będziemy rozwijać te dzieci. I tyle. W sumie nawet tak nie pomyślałam, żeby zrobić i jak właśnie był taki odcinek, że nie zachodziliśmy w ciążę, to czułam, że ten odcinek jest taki stracony, że nie zrobiliśmy wszystkiego i w ogóle. A wcale się okazuje, że ludzie tak nie robią, że na każdym filmie. Tak to jest, jak się <laughs> YouTube'a nie ogląda. Okej, twoja mama już tutaj skończyła, możesz w końcu iść spać. Dobra, no i mamy w sumie czwartą, a ja chciałam pójść do miasta sobie poogarniać i tak myślę, żebyśmy kupili komputer do tego domu. Ale z drugiej strony potem myślę, że my zbieramy te pieniądze, żeby te dzieci miały warunki do życia, a ja sobie kupię komputer, więc no w sumie nie wiem, ale dobra. I chciałabym u jednego niemowlęcia odblokować siedzenie. No kurczę, jeszcze nam to nie wyszło, nie? W tej serii tutaj. Mogłabyś w sumie trochę się nią zająć, bo to wygląda na razie tak, że ona leży na podłodze i w sumie nikt się nią nie zajmuje, więc ten odcinek będzie długi i taki bardzo no jak dla mnie luźny, nie? Bo my wcześniej, kurde, co odcinek ciąża, a się okazuje, że wcale nie trzeba, więc no. Wiecie, kto jeszcze nie ma gdzie spać? James, który ogarnia cały dom i to właśnie on powinien jako pierwszy mieć łóżko w tym domu, a nie te jego dzieci, to jego rodzeństwo. Ej, ale on przecież może spać w łóżku u mamy. Czy nie? No chyba może, nie? To po co ja mam wydawać pieniądze? Czekajcie.
Możesz spać, to idź. A może z mamą? Czy tak niekoniecznie, żebyś ty z nimi zasnęła? Czy wy to widzicie? No i po co wydawać pieniądze, jak oni mogą spać razem? Jezu, w ogóle to jest takie urocze. Ej, czajcie, że ja jeszcze nigdy tak nie robiłam w Simsach? Mam wrażenie, że kiedyś tak po prostu nie było można, bo ja chyba gdzieś próbowałam, żeby... Wiecie, a się okazuje, że... No dobra, odkrywamy nowe rzeczy w The Sims 4. Mi się wydaje, że te sklepiki w Henfordzie otwierają później dopiero. Na zasadzie o 8. Dlatego jeszcze chwilę sobie poczekamy i sobie przejedziemy. W końcu wyjdziemy z tego domu. Okej, ty musisz sobie wstać, bo zaraz idziemy do szkoły, a jeśli ty masz mieć ocenę 6, to musisz się trochę sprężyć. Dobra, i ty sobie też, Emily, wstaniesz. I pojedziemy sobie tam do Henforda po nasionka jakieś nowe. Im więcej roślin, tym więcej pieniędzy. <laughs> Ej, w ogóle z racji, iż mamy wyzwanie 100 dzieci, to ja uważam, że fajnie byłoby sobie tutaj pochodzić po tych różnych atrakcjach dla dzieci. No, przydałoby się, Emily. <laughs> Ale nie mamy na to za bardzo czasu. Dobra, idziemy sobie. No ale żeby ogólnie kupić sobie nasionka do ogródka, to mamy czas. <laughs> Dobra, idziemy sobie. Tutaj do gnoma, do sklepików. Sama pójdziesz, bo nie będziemy z tą gromadą całą tutaj teraz jechać. Dobra, jesteśmy już na miejscu. W ogóle ja tak sobie gadam, a odcinek już prawie pół godziny. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Idziemy szybko kupić te nasionka, zasiejemy sobie i musimy kończyć ten film. Jeju. Dobra, pójdź sobie tu. Już z RWDG się nauczyliśmy, że nie warto, czy to właśnie ze 100 dzieci, że nie warto kupować paczkę nasion na lato albo na wiosnę, bo z tego wszystkiego w sumie mamy na przykład tylko banany albo coś takiego. Nie kupujcie, tak? Nie popełniajcie mojego błędu.
Exenor. Pessanil?
Dzień dobry, dzień dobry. Jak ty się nazywasz? O, nie zdążyliśmy zobaczyć, jak ta babuszka się nazywa. Dobra, ej, może kupimy... Poczekajcie. Może kupimy jakieś kwiatki. Bo mi się wydaje, że one fajnie będą sobie rosły na każdą porę roku. Jakieś dzwonki, krokusy. Ej, nawet nie wiedziałam, że mają takie kwiaty jak krokus w Simsach. Dobra, nie, bo nie mam aż tyle pieniędzy. Ja myślę, że tyle i tak wystarczy. Czekajcie, ej, po jednym krokusie. Ej, nie, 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 nie. My musimy tak robić, żeby mieć dużo za małą cenę, rozumiecie? Zrobimy, no co nie jest mała cena, ale dobra. Dobra, zrobimy... Co? Ej, dobra, trochę nie wiem, o co chodzi, ale kupujemy to.
Dobra, ale wiecie, jak my tak będziemy potem te rośliny urosną droższe i będziemy je sprzedawać, to one też trochę pieniędzy nam dadzą wtedy w późniejszych latach. Agnieszka Zadecka. Dzień dobry. To jest takie imię i nazwisko, że prawdopodobnie ktoś się tak nazywa, nie? Dobra. I lecimy sobie do domu. Przez tą Agnieszkę ze sklepiku mam teraz w głowie piosenkę. Dobra, może nie będę śpiewać, ale <laughs> Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. Już cię poczułam, już chciałam śpiewać, ale uznałam, nie, nie, nie. Aż tak daleko nie zachodzimy <laughs> jeszcze. Dobra, i sobie tutaj zasiejesz te roślinki. A ja już na tym etapie kończę ten odcinek, także mam nadzieję, że Wam się taki luźny film spodobał i widzimy się w kolejnych. Zapraszam Was również na serię świąteczną oraz na różnicę w drzewie genealogicznym. Cześć!